Dzień dobry, z tej strony 19 Pietruszka 20 i nagrywamy sobie gierkę Winter Sports 2009, czyli Igrzyska Zimowe 2009. Będziemy sobie tutaj ogrywać dzisiaj bobsleje. Myślę, że pokażę jedną konkurencję z bobsleje, jedno z saneczkarstwa i jedno z skeletonu, jak to wygląda. No i później nam zostały jeszcze dwie konkurencje. Także przejdźmy już sobie do tego. Nie wiem, czy czwórkę męską, czy bardziej dwójkę żeńską, ale w sumie ja często nie pamiętam w sumie, co za dzieciaka wybierałem, ale teraz często wybieram jakieś sterowanie płcią przeciwną, więc sobie wybierzemy dwójkę żeńską, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
My name is Rick Sanders, and I'll try to accompany you through the competitions to the best of my knowledge and know-how. Welcome, ladies and gentlemen. The Canadian team has appeared to be in excellent form up to now, hasn't it, Eckhart?
I have the highest respect for this team's performance.
Yeah, me too.
Że kropka znajdzie się u góry lub od dołu. No dobra, nie wiem, o co chodzi. A, dobra, już wiem. No i <laughs>
They've slightly touched the board, but nothing earth-shattering.
Now that's what I call a good intermediate time. I take my hat off to that.
Uh-oh, they haven't paid enough attention there. They've scratched the board.
Kiedyś to... Oj, nie w tą stronę. Kiedyś to pokonywałem te zakręty na 100%, ale ciężko jest.
They're still pretty fast.
No, jakoś tak.
What about the time?
Oła.
A spectacular race and a real dream time. That was a big winter sport event, if I may say so.
A co tu jest jeszcze? A bieg drugi. Okej.
You can see the determination now, as opposed to the beginning. Maybe this will end up with a good rank. Well, let's hope that this little jostling with the board has woken them up.
O,
Slight problems with the board.
Only a little contact, but it cost time.
A slight slip up, and it's the board that suffers.
Hello!
She's even exceeded expectations with this performance. Congratulations.
mniej więcej chyba podobny czas. To troszkę szybszy. No i to tyle w sumie z bobslejów. Chciałbym tu wskazać, że w porównaniu do tamtych bobslejów, to tu mamy jakby takie naznaczone jakby trasy, według których powinniśmy jechać, co jest w sumie całkiem spoko opcją, powiedzmy dla ułatwienia gry, tak jak w Formule 1, w jakichś różnych wyścigach też czasami są takie wspomagacze, po jakiej trasie jechać, więc to całkiem, całkiem spoko opcja jakby. Oczywiście też jest spoko, że w niektórych gierkach tego nie ma ułatwienia dla graczy, ale takie ułatwienia w niektórych wersjach też są zawsze, zawsze przyjemne. Dobrze, no to tyle. Tyle z bobslejów. I widzimy się w kolejnym odcinku z saneczkarstwa bądź tej jeszcze innej konkurencji, jak ona się tam bodajże nazywała, albo skeletonu. Dobrze. Także to na tyle z tego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.